Witam serdecznie, szanowni widzowie. To oczywiście ja, wasz Lemi, a dokładnie lemieuxleeds. Wszystkie wiadomości, informacje na temat mojego kanału macie pod spodem, pod tym materiałem. Jakbyście czegoś nie wiedzieli, kochani, ja was zapraszam na kolejny odcineczek z Call of Duty Black Ops. Chciałem powiedzieć Blackout. Black Ops. Nieważne. Jedno i to samo, Black Ops 4, oczywiście Blackout. Będziemy otwierali kolejne nasze czarne, naszego czarnego rynku, czarne skrzynki. <laughs> Co ja dzisiaj mam z tym naszym słownictwem? Dobrze, moi mili. Ostatnio otwierałem 115 skrzynek i w zasadzie nic ciekawego nie wpadło. Ja wam mogę przypomnieć tylko, że jak się nie mylę, to wpadła Gieksa MK2, jeśli chodzi o warianty broni. Wpadł Demon i całkiem niedawno otworzyłem sobie jedną tylko skrzynkę, wyobraźcie sobie, i wpadła mi Koszka MK2. Nie wiem, jak często wpada komuś koszka taka, ale jak każdemu mówiłem, że wpadła mi MK2 koszka, to no, mówi, że spoko. Mamy jeszcze Tytana. Ten wariant chyba też wpadł ostatnio podczas otwarcia. I tak na dobrą sprawę jakichś ciekawych innych rzeczy nie miałem, poza jakimiś... Tutaj nawet nie mam. Ja mam bodajże przy MX9 mam, o właśnie, ten tutaj camo. I tak w zasadzie nic jakiegoś specjalnego mi tam nie powpadało, jakichś ciekawych camo. Przy KNC na przykład nic tu nie mam specjalnego. Jakieś, wiecie, takie, no coś tu powpadało, ale chyba nic specjalnego. Nic naprawdę wartego uwagi. Tak przynajmniej mi się wydaje. Jeżeli bym się mylił, to możecie mnie poprawić. Przy moim ulubionym tutaj Swordfishu też za bardzo nic nie mam. Nie, no nic nie mam specjalnego. Nic specjalnego nie mam, kochani. Dobrze, moi mili, otwórzmy te sobie 110 skrzyneczek. Mam nadzieję, że ta muzyczka, która pod spodem gra, nie będzie wam za bardzo przeszkadzała. Ustawiłem sobie jakąś tutaj playlistę, żeby coś sobie grało, a to tylko dlatego, żeby troszeczkę też zagłuszyć tą pracę PlayStation 4 Pro, która od spodu tam wyje niemiłosiernie, więc ta muzyczka może troszeczkę umili ten odcinek zamiast tego wycia niepotrzebnego od spodu konsoli, która wyje niemiłosiernie. Tego sobie jeszcze nie ogarnąłem. Niektórzy mówią, że mam tutaj stanowisko kuźwa jak z Gwiezdnych Wojen, ze Star Treku, a niektóre rzeczy są jakieś tak by sprzed 50 kuźwa lat. No to prawda, moje słuchawki i ten wyjący sprzęt tutaj czasami dookoła, mimo że odszumianie mikrofonu mam najwyższej klasy, to jednak zbyt blisko to wszystko tutaj się znajduje, żeby sobie dało radę. Ale dobrze, skończmy pitolić bez sensu. Wejdźmy na czarny markecik, przejdźmy sobie może, no dobrze, do otwierania skrzynek.
You got my attention.
Więc dawać mi tutaj kuźwa skrzyneczki moje.
All right, let's get these suckers open.
Dawać mi tutaj. Otwierajmy te skrzyneczki.
Proszę bardzo, bardzo dobry początek.
It's gonna take a long time.
KAP 45 MK2. <laughs> Dobry początek, nie powiem. Natomiast no jest to gun, którym praktycznie chyba jeszcze ani razu nie wystrzeliłem w tej grze. Chyba ani razu. Ale czemu nie? Teraz będę mógł spróbować. Jedziemy dalej. No dobry start.
Put it to good use.
No dobrze. Jakiś camo, nic specjalnego.
Almost time to order more of those.
Akurat te wszystkie stroje i tym podobne to średnio mi tutaj są potrzebne.
That I only the best for you.
Epiczny.
Take it and get out of here before I change my mind. Yeah, I sell a lot of these.
Tag. A to niepotrzebne.
Solid and dependable. Wow, they still make them.
Nic ciekawego.
Yeah, I sell a lot of these.
No nic, 10 otworzyliśmy. I już coś tam mamy, MK2 jedną.
Appreciate your custom.
Ale na razie nic, nic specjalnego. Tak camo oczywiście to jest taka zabawa. W zasadzie w ogóle te wszystkie tu otwieranie tych paczek to jest czysta zabawa. Mnie to kompletnie prawie, że nie interesuje, co mi tam tak na dobrą sprawę wpadnie. Natomiast jeżeli coś fajnego, coś bardzo rzadkiego, coś co ładnie wygląda, czemu nie?
I am
Czemu nie? Ale...
I could use one of those.
Legendarny Dark Vision. A później zobaczymy w ogóle, co nam tu powchodziło.
How that in there? The best.
A, koszka MK2, zobaczcie. To chyba nie jest jakiś taki zbyt rzadki okaz, bo mi wpadła po raz drugi. Chyba że to jest jakaś inna jeszcze.
Your custom.
Jakiś inny jeszcze wariant. Co wątpię, nie wiem, czy są jakieś inne jeszcze warianty.
Almost time to order more.
Ale sprawdzimy to sobie.
Don't sell many of those. Guess I'm shutting early today. I
Dobra, mamy otwartych 20. Wejdźmy sobie w takim razie nasz armor. Nie, to jest ten jeden, tylko ten wariant. Tu nic specjalnego nie ma. Tak samo tutaj, jeśli chodzi o te nasze tutaj postacie, czy coś w tym stylu, to tam. Tu w zasadzie większego znaczenia dla mnie nie ma. Co my ubierzemy? A, tu wyszliśmy. No, będziemy dalej otwierać nasze skrzyneczki.
one hand one. Let's get these fucking open.
Nice. Deal the deal. It's all yours.
Nic specjalnego. Ten zielony w ogóle kamuflaż ładnie wygląda tej broni, ale już mogliby coś innego dać, bo już mi chyba powpadało z kilkanaście razy to samo.
Customer. Wow, they still make those? Appreciate your custom. It is what it is. Yeah, I sell a lot of these. And here's your receipt.
A nic ciekawego. O.
Nice.
Nic. Ta dyszka kompletnie stracona. Nic nie wpadło ciekawego.
What else can I do for you?
Ja już wam to powtarzałem i czasami na live'ach to powtarzam, kiedy my gramy Blackouta, że fajnie, jak stroje wpadają jakieś takie powiedzmy standardowe, tak? No to okej, niech one tam wpadają, kto będzie chciał, to sobie ubierze, nie to nie. Natomiast jak wpadają jakieś legendarne, naprawdę epickie, jakieś bardzo, bardzo rzadko spotykane, no powinny one wpływać jakoś na naszą grę. Okej, nie, że będziemy łatwiej kogoś zabijać, albo my będziemy trudniejsi do zabicia. Nie, nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby nagradzała was gra za to, że taki epicki na przykład macie, jakiś kamuflaż, coś w tym stylu, jakiś wariant broni, coś w tym stylu, jakimś ekstra experience point, tak, czyli tymi punktami doświadczenia podczas grania na przykład na blackoucie. Rozumiem, że te warianty broni tam coś dają, tak, natomiast te reszta, te tagi, stroje i tym podobne, no nic. I troszeczkę to mało zachęca do tego, żeby w jakiś sposób to zbierać, tak?
I'm almost certain I always got the best stuff from you.
A powinno procent 2, 5, 10, w zależności od tego, jak rzadki to jest okaz, jednak jakoś nas tam nagradzać. I to by zachęcało do tego, żeby zbierać te skrzynki, żeby grać, żeby je otwierać.
Only one carries solid and dependable.
Może wtedy co niektórzy by się skusili na to, żeby kupić trochę jakiejś waluty tutaj w Call of Duty, żeby sobie kupić więcej tych skrzynek.
Almost time to order more. It is what it is.
No musieli mnie by to dać do ogarnięcia, to ja bym to zrobił dla nich.
Another satisfied customer.
No właśnie, znowu mamy kamuflaż, teraz do Wapra, no ale to mi nic nie daje akurat.
We got more business.
Nie jest zły czy coś, ale no, nic specjalnego.
And here's your receipt. I'm almost certain that you will like.
Do SDM-ki.
Wow, they still make those? Nice.
To akurat średnio na jeża mnie interesuje.
Pretty sweet, right? Reconditioned that myself.
Na razie dwa warianty MK2. Jeden nowy, jeden już taki, co już posiadaliśmy, więc do koszki.
Solid and
Więc na razie, szczerze,
deal the deal.
nic specjalnego.
It's all yours. Almost time to order more of those.
Why so surprised? Told you I had the good stuff. We got more business.
Dalej nic. Dalej, dalej nic.
Can't wait till I give up this nickel and dime stuff. Put it to good use.
Połowie drogi jesteśmy. Połowie drogi zaczynają jakieś badziewia wpadać.
Can't wait till I give up this nickel and dime stuff. How'd that get in the back? Only one. Careless. Can't wait till I give up this nickel and dime stuff. We got more business? Yeah, I sell a lot of these.
Oj, bieda, bieda.
Wow, they still make those? I told you I had a connect. I know the stuff.
Te stroje, te kamuflaże, powiem wam, że to też jest różnie z nimi. Ja ostatnio sobie ściągnąłem dzięki temu, że mam Twitch Prime, czy też Amazon Prime, jakkolwiek to sobie nazwiecie, bo to jest jedno i to samo.
Got more business?
Połączyłem sobie tam konto Twitch Prime z Call of Duty, tam dzięki temu mogłem ściągnąć sobie outfit taki specjalny, premium. Tak naprawdę on może i dobrze wygląda i ładnie, nie wiem, ciężko mi powiedzieć, jakiś tam fioletowy, coś w tym stylu, ale to żaden kamuflaż nie jest. Mnie kuźwa było w tym Alcatraz widać z samego końca mapy.
Wow.
Więc kamuflaż w zasadzie to powinien być kamuflaż, a nie świecidełko.
Solid.
Więc może to jest dobre gdzieś nagranie multiku jeszcze, okej, powiedzmy, gdzie jest szybka gra i tam naprawdę nie ma jakiegoś znaczenia, co mamy założone, ale
Good use. Yeah, appreciate your custom.
no jednak w Blackoutie wypadałoby jakoś być tam gdzieś zakamuflowanym między tymi drzewkami, nawet budynkami, gdzieś w cieniu.
Wow, they still make those? Almost time to order more.
A nie ja świeciłem jak psu jajca, z daleka.
Wow.
No zostało nam 30 parę skrzynek do otwarcia i tutaj nie zapowiada się, żeby coś ciekawego wpadło. No ale mam nadzieję, że jeszcze jakieś ciekawe coś wpadnie.
You a trade?
No właśnie, znowu do Wapra, znowu to samo.
Appreciate your custom. Wow, they still make those? I'm almost certain that isn't right. Only one.
No niech mi coś fajnego wpadnie, na przykład Swordfish jakiś.
In condition like myself.
Nie obraziłbym się.
Yeah, I sell a lot of these. It is what it is. Wow, still make
Ja pierdzielę, jakieś naklejki.
looking good, looking good. Can't wait till I give up this nickel and dime stuff. I
Oj, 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 oj.
and yeah, I sell a lot of.
Na razie bez rewelacji. To chyba ten ostatni, ten opening był troszeczkę bardziej udany.
Wait till I give up this nickel and dime stuff. Only one. Careless.
It is what it is.
Bo tu absolutnie nic nie wpada.
Take it and get out of here before I change
Do Spitfire'a, znowu ten Street Race. Ten Street Race mam gdzieś tam ustawiony. Ten splatter cały też. To mogę dwunastki, rzadko tym gram. Ale to nic niepotrzebne mi, bo ja tam mam podzielone klasy broni, mam różne założone kamuflaże, żeby wiedzieć, która broń jest która.
Wow, they still make those.
Jak już leżą na ziemi, żebym od razu wiedział, co podnoszę.
Appreciate your visit. Tell your friends I made
Cia, do SG-12 teraz. Street Race. Nie ma innego? Serio? Nie ma innego kamuflażu, tylko ten zielony?
Don't
Ostatnie 10 skrzynek, moi mili.
to good
I wielkie G na to się zapowiada, że będzie.
Gear get the respect it deserves.
O, ultra jakiś. O. Jane Doe. A tego chyba nie miałem. Playable Blackout Character, czyli postać, którą możemy grać w Blackoutie. Ja chyba tego zombiaka nie mam u siebie. Gdzieś widziałem właśnie, jak ktoś nim pogrywa, ale ja chyba tego nie miałem. No dobrze. Wyjdźmy i zobaczmy. No właśnie, chyba nie miałem, nie? Heh. No to proszę. Możemy coś ustawić. O właśnie, to jest ten cały tutaj jump pack, ten party, tak? Ten kamuflaż. Znaczy to akurat możemy sobie ustawić. Tak, i to mi jest niepotrzebne. A, tutaj w ogóle nie możemy nawet za bardzo ustawiać nic. Ale spoko. Zawsze jakaś postać nam się odblokowała. No to już coś. <laughs> To już coś, ale dalej, dalej bez rewelacji.
Enough of me to equip an army.
Kombinujemy dalej.
I can't wait till I give up this niggly corpse. Only one.
Dalej nie pamiętam, czy tą postać już miałem, czy nie.
I'm here.
Jeżeli nie, no to zawsze coś. Zawsze coś nowego.
Wow, they still make those? That's some serious swag right there.
O, proszę bardzo. No właśnie, też masa ludzi tą postacią gra. Właśnie, ja też tego nie miałem. Chyba nie miałem. No właśnie. Też nie miałem, ale nie, ja gram sobie tu z zombiakiem. Zombiakiem jest okej. Może być. Oj, gdzie ja wychodzę. Ogarnij się, Peter. No dobrze, dwie postaci nam tutaj wpadły. Już nie jest najgorzej.
Got only
Zawsze coś nowego. Może powinienem częściej wychodzić.
one.
<laughs> Częściej wychodzić, częściej otwierać w taki sposób skrzynki.
No i dobrze, i ostatnia skrzyneczka. No i teraz Swordfish MK2, jeżeli w ogóle jest. <laughs>
Appreciate your
No dobra, nie mamy więcej skrzynek, żeby otworzyć.
You look confused.
Moi mili.
Take out the
Nie mam też tutaj nic specjalnego, żeby otworzyć. Nic kompletnie. Więc nic wam więcej chyba tutaj nie zaprezentuję, ale możemy wejść na nasz armor.
You break it.
We Waprze sporo tutaj wyskoczyło, tak? Ten sam bez przerwy wyskakiwał. No właśnie. Ten epiczny niby, tak? Street Racer, ale tutaj Shimer, Lady Luck, ale tutaj akurat przy KNC też tam, no właśnie nie mam tego zielonego, co prawda, ale to jakoś nie jest zbytnio mi potrzebne. One nie są jakoś zbytnio rewelacyjne. No, możemy sobie zrobić. Nic specjalnego wam powiem szczerze. Wielce nie wpadło. Koszka znowu kolejny ten oczywiście ten sam wariant, więc znowu nic specjalnego. Do Moga dwójki tutaj chyba bodajże też chyba ten Burple. Jezu, czemu to się nazywa? Czemu to się nazywa? Czemu to się nie nazywa Purple, tylko Burple? Nie wiem. Rampage tutaj chyba. No nie, tu też jakieś mam. A, ogólnie szczerze mówiąc, nic specjalnego, moi mili. Ale chociaż mamy właśnie te dwie postacie nam wpadły, tak? Czyli Jane Doe i Vacation Hudson. Chociaż pewnie którym nie będę grał, bo ta koszula chyba zbyt widoczna jest. Jeszcze wracając do naszego armor, tutaj powinniśmy mieć pistolety i właśnie Cap 45 wpadł, MK2. Full auto, czekajcie, jak to wygląda przy tych wariantach. Nie wiem, to nie ma znaczenia, to nie jest zapisane dokładnie. Co ta MK2 tutaj ten wariant zmienia. A szkoda, że tu nie ma tego opisu. Tam opis był w momencie, jak wygrywałem to, ale tu nic nie pokazuję, kochani, więc tak to wygląda, słuchajcie. Ponad 200 skrzynek mamy otwartych i na razie nic specjalnego nie wpadło. Uzbieram kolejną stówkę, jak będzie kolejna stóweczka, oczywiście znowu wam zaprezentuję, co tam ciekawego będzie. Pewnie znowu jakieś rewelacji nie, ale może, kto wie, może coś nowego wprowadzą przy jakimś update'cie, może jakaś nowa postać znowu mi wpadnie. Na razie jakiegoś wielkiego szczęścia nie mam. A może mam szczęście, może w porównaniu do was zupełnie jest przeciwnie, wręcz te skrzyneczki moje są całkiem udane. Może wcale nie jest tak źle. Ciężko powiedzieć, kochani. Ja nie jestem jakoś zbytnio zadowolony, ale najgorzej też całkiem było. Mam nadzieję, że wam materiał się spodobał. Oczywiście był nagrywany w 4K, więc No, chociaż za to mnie pochwalcie. I co, widzimy się na live'ach, moi mili. Jak zawsze wszystkie ważne materiały, tak jak wspominałem wcześniej, na początku materiału macie tutaj pod tym filmikiem, więc dobrze przeczytajcie, zanim zapytacie i pamiętajcie, że w tym miesiącu wygrywa ktoś konsolę, więc warto wspierać Lemiego. Trzymajcie się serdecznie, to byłem ja, Lemi. Hejka!